Przed momentem właśnie dostaliśmy tą oto statuetkę, staliśmy się właścicielami piwiarni wareckiej w Kielcach. <clears throat> Mamy do niej klucze, mamy taki dokumencik. I co, będziemy tam biznes kręcić na wysokim poziomie. I to są moi wspólnicy, lider Wiktor, Kacper i Łukasz. No i ja Darek jestem.
Byliśmy tam jakimiś ekipami, które trochę się powoli wykruszały i tak dalej. Może to będzie jakieś, ktoś pomyśli, że oklepany i tak dalej, ale spotykasz ludzi, z którymi w jakiś sposób się, nie to, że zżywasz, ale zapoznajesz i tak dalej. Także jak najbardziej zapraszamy ich do nas na jakąś tam wspólną naszą kielecką biesiadę.
Zdążyliście się zakumplować? Czy to była raczej duża rywalizacja między wami?
Myślę, że tak. Program był tak zbudowany, że na tym to polegało, że ktoś musiał wygrać. Padło na nas, my jesteśmy z tego zadowoleni. Mam nadzieję, że chłopaki też to w jakiś sposób docenią i cieszą się razem z nami, tak samo jak my byśmy się cieszyli, gdyby oni po prostu wygrali, bo po prostu to skromnie mówić, no, wygrali lepsi.
Ja Barkingowi serdecznie dziękujemy za to, że takimi dobrymi rywalami byli i cały czas mieliśmy Pietra.
Czego jesteście najbardziej dumni po tym programie?
Ja jestem dumny najbardziej po prostu z Łukasza jestem dumny, bo po prostu pali mniej papierosów, odkąd zaczął się program.
Oprócz tego, że z wygranej.
A Darek w ogóle nie pali. Darek przestał palić papierosy w czasie programu. Która mnie łapie? Przed milionami. Dobra. Dalej, no to z tego jestem dumny, że Darek nie pali papierosów, Łukasz mniej i pali.
Dzisiaj sobie zajaram jednego.
O. Pomysł na ten cały program i na nas to był jego.
Mhm.
On do nas zadzwonił, on... No siemasz, chcesz wystąpić w reality show? <laughs> No siemasz, no mogę wystąpić. No dobra, to za 2 dni masz maila, nie? I wysłał, no, jeszcze mówi zadzwoń do Łukasza, nie? No i po prostu żeśmy się dzwonili, Darek Kaczmarek po prostu...
Mnie to od tyłu podszedł, kiedy się urodziłem się zapytał. Bo to, no, Wiktor się mnie zapytał, kiedy się urodziłem przez telefon. Mówię, no tam urodziłem się tego i tego. Jak zadzwoniłem, zaraz pytam się po co, a bo w reality show będziemy brać udział.
Mhm.
Mówię, no dobra, spoko.
Pozytywnie na pewno to, że dostaliśmy się do finału, a wygrana to już był naprawdę, naprawdę dużo emocji i no i co?
Mhm.
Szybko to jakoś, szybko.
A jakieś, tak?
Co pozytywnie, co negatywnie?
Tak, czy jakieś negatywy były?
Były.
Negatywne zaskoczenia?
O, ja mogę powiedzieć.
No to czas pracy.
No nie, dla mnie tak, właśnie, czas pracy był najbardziej negatywny, bo często było, że musieliśmy wstać o 7 rano i kończyliśmy pracę o 3 w nocy i to były 4, 5, 6 dni, nie wiem.
Mhm.
Mi się wydaje, że to miesiące były. Po prostu tak. Nie, mi się wydaje, że to 10 miesięcy było takiej ciężkiej pracy bardzo, no i oczywiście teraz przez 5 lat dalej będzie ciężka praca, no.
Po to to robiliśmy, żeby dzisiaj czuć się, jak się czujemy, czyli że
A pozytywne, no dla mnie to było to, że zobaczyłem od środka, jak telewizja działa. Zawsze mnie to interesowało, fajnie działa. Naprawdę ciekawa sprawa, każdemu polecam, żeby się wciągnął w coś takiego i sobie zobaczył, jak właśnie funkcjonuje telewizja, ta cała maszyna, jak to się kręcić zacznie, jak mieli i jak to idzie do przodu.
Mhm. Mhm.
Jeżeli będzie możliwość taka i lokal będzie prosperował na tyle, że będzie możliwość go utrzymania dalej, to jest jakby sprawa kluczowa. Jeżeli on będzie zarabiał na tyle, żeby po prostu sam się utrzymał, no to jest naprawdę zajebiste miejsce, więc uważam, że jeżeli będzie możliwość przedłużenia tego, to po prostu to przedłużymy.
Albo otworzymy drugą.
Albo otworzymy drugą.
I trzecią.
Jest taki gość Sancho tutaj od nas z Kielc, Szymkajman nawet kiedyś wspomniał o nim w swoim numerze Nie Zapominaj. To jest gość, który nauczył chyba po prostu wszystkich tańczyć breakdance'a tutaj w Kielcach. Ja kiedyś jak miałem naście lat, to też tańczyłem. I wiesz, i tak troszkę się gdzieś tam przyklejałem do różnych podłóg i ogólnie do chłopaków. No i Kleister, Kacper mam na imię i może to stąd. Trzeba by zapytać Sancha.
Ale co to znaczy w ogóle?
Tylko że...
Bo to znaczy...
Znaczy Kleister to Kleister, a Kleister to jeszcze można pisać po amerykańsku, tak wiesz, w formie cappuccino, tak bardziej, że jesteś już taki, wiesz, ponad stan, nie? To Kleister to taki człowiek kierujący gliną, nie? To jest dziwna ksywa?
No.
No wiesz, nie jesteś biały, nie no.
Niespotykana. Jesteś jedyną osobą o takiej ksywie, jaką znam.
Biały, czarny, gruby, łysy.
Wpisywałeś w Google Kleister, wpisywałeś, no nie? Nie ma chyba za dużo.
Jestem Kleister od... nie pamiętam. Po prostu.
Lokal w wystrój. No i co? No i w różnych innych takich sytuacjach, w których nie mogliśmy sobie sami pomóc czy zaradzić, to wzywaliśmy i każdy gdzieś tam nam zawsze pomagał.
Nie no, największe punkty, tak jednak.
Mhm.
No, prawda jest taka, że pierwsze chyba 10 punktów, które dostaliśmy za wystrój lokalu. I tak naprawdę, że gdyby nie nasi przyjaciele, którzy nam pomogli w tym wszystkim, no to no nie, moglibyśmy wziąć szpreje na przykład, malować coś na ścianach, powieszać blaszki, które dostaliśmy od Warki i byłoby to wszystko. Pierwsze 10 punktów, które wprowadziło nas do finału, to było właśnie dzięki temu. W tej chwili, przez ten czas jakby całego programu są rzeczy, które są jeszcze na pewno dużo do poprawienia, bo to, co widać, a nie widać, to widać, a prawda jest taka, że naprawdę, tak jak Wiktor przed chwilą powiedział o karcie na przykład, która będzie w lokalu, tak samo różne
Pracowaliśmy na 30% do tej pory. To jest przemiar wszystkiego.
O naszych pomysłach na bar w ogóle.
szczegóły. Tak, no jest dużo pracy, ale czy się z tym stresujemy? No teraz to będziemy robić na siebie, bo nie powiem, że pot, <laughs> ale to jest fajne, nie? Znaczy stresujemy się. Pracowaliśmy cały czas dla kogoś. Wiesz, o co chodzi, że robiliśmy cały czas to samo, może nie...
Te rzeczy, też nasze pomysły, ale jednak dla kogoś, a w tym momencie
No. I teraz jeśli się ktoś tym interesuje, czy ja się kłócę z Wiktorem, tak, kłócę się po prostu z Wiktorem, tak się z nim, strasznie, po prostu i się z nim kłócę, tak.
on dzwoni do mnie o 6 rano i on się kłóci.
I z Łukaszem też.
A ja od ciężkiej pracy aż się zatarłem.
Bo była umowa, że będziemy dupę mąką sypać, żeby się nie zatarła, <laughs> a Łukasz się nie posypał i mówi, że mu się zatarła.
To Magda pyta Kleistra, czy się z nią umówi.
Ojej, Magda.
O, tylko uważaj.
Ale poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, ale bo wiesz, no ja się nie nadaję,
Wyścigi zdjęcie na Facebooka.
Warka ciemno to nie jest
ja się po prostu nie nadaję, jestem za szybki. Znaczy po prostu wszędzie mnie jest, wiesz, jest mnie wszędzie i wszyscy się denerwują, że mnie nie ma, co?
To jest ta historia jak Darek. A propos tej szybkości, to była taka historia, jak ty, co Darek operator cię szukał i było tak, że przed chwilą widział Kleistera wchodzi do biura, odwrócił się, a podjeżdża samochodem pod lokal, wiesz o co chodzi. To aparat.
Nie, ale powiem ci, Magda, powiem ci, że ja już myślę, że jeszcze kilka lat i po prostu już będę dojrzałym mężczyzną.
Przemyśl to pytanie.
<laughs>
Przemyśl, Magdo, przemyśl to
No właśnie, nie, ale jest po prostu, jesteś zajebista, ja cię zapraszam do nas do piwiarni, porozmawiamy sobie, będzie fajnie, po prostu powiedz, że to ty napisałeś, że wcale się ze mnie nie śmiejesz, tylko wiesz.
Zastanów się nad tym.
Nie byliśmy wcześniej Dartanianami i wiesz, w ogóle nazwa powstała, zrzut był taki, siedzieliśmy w domu u mnie
No, nie byliśmy Dartanianami.
Aha.
z Wiktorem i z Łukaszem, Kaczmara nie było. I siedziałem z Mroczkiem takim tutaj DJ-em od nas i mówię, kurde Krzysiu, potrzebujemy nazwę na ekipę, nie? No i tak kminimy, kminimy, no dobra, no to Dartanianie, nie? No dobra, no to Dartaniany. No i do Wiktora od razu tam zadzwoniłem, mówię, ty Dartaniany. Da, co? Dartaniany. Dobra, dobra. Spotkaliśmy się w domu, tam Gold Team, coś tam, coś tam, w ogóle wiesz, taka w ogóle zagęszczona akcja bardzo amerykańska. Spotkaliśmy się gdzieś tam i po prostu jurorzy klepnęli Dartaniany. Ale mi to się jednak Dartaniany kojarzą z takimi wojownikami trochę, nie?
To zaraz.
Jeszcze powiem do wszystkich DJ-ów informację, że ja zachęcam wszystkich DJ-ów do grania z winyli.
W razie, tak?
Na żywo.
No, zobaczcie, że ja zrobiłem po prostu największy fuck up, jak każdemu z was by się to zdarzyło, to po prostu bylibyście niezadowoleni. Ale pamiętajcie, że DJ to jednak gra na gramofonach i tyle chciałem powiedzieć, nie? No. To i w ogóle jeśli to było ostatnie pytanie, to ja chciałem... Nie chcę was nazywać fanami, bo ja nie chcę mieć fanów. Jesteście tacy sami jak my i strasznie wam dziękujemy za w ogóle zainteresowanie, czy wam się nudzi przed komputerem, czy nie, czy faktycznie jesteście zainteresowani tym, co tutaj się dzieje, ale cieszę się bardzo, że jednak były jakieś pytania, że ty ich nie wymyślałeś.
Zapraszamy i żyjcie tą piwiarnią razem z nami w jakiś sposób. Też mamy Facebooki, też mamy maile, numery i
Przyjedźcie tutaj, porozmawiamy, przyjedźcie.
Zjedzcie, napijcie się piwka dobrego.
kontakt, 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 in touch, stay in
Zachęcamy.
No, po prostu, i jesteśmy na Facebooku, www, Facebook, łamane na Piwiarnia Kielce.
touch.
I to Piwiarnia Warecka Kielce to jest nasz jakby profil facebookowy i tam będą wszystkie informacje, co będzie działo się w piwiarni. Oczywiście mamy zamiar zapraszać różnych artystów, bardziej w formie jakiejś tam jam session, które nie będzie przeszkadzało w rozmowie, więc po prostu będzie to lokal na wysokim poziomie, bo inaczej się nie będzie dało po prostu, wiesz. No, także pozdrawiamy, po prostu dziękujemy bardzo również i tobie. Czy chcesz jeszcze coś powiedzieć?
Dzięki. No co, no chciałem wam pogratulować już tylko. Wam chciałem podziękować za wszystkie pytania. No i wszyscy razem życzymy wam powodzenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo, naprawdę. Pozdrawiamy was po prostu wszystkich. Jesteśmy tutaj, podejrzewam, że dziś do 6 rano.
I bądźcie cappuccino.
Także jeśli...
Jakby ktoś chciał, to dojeżdżajcie, dojeżdżajcie.
No, dziękujemy bardzo, naprawdę. Dziękujemy.